Cześć, siemanko. Jesteśmy na jednym z niższych pól na gospodarstwie, co jak kojarzycie z zeszłego roku było uprawiane dopiero w maju, bo tak długo woda stała i nie szło tu wjechać i był posiany owies. Owies był posiany no, z powodzeniem, bo był ładny, ale czy tak jak wszędzie mówią, jest mało wilgoci. Tak wyglądają koła w ciągniku, czyli no, wilgoć jakaś jest jeszcze optymalna. O proszę, jeżeli tu się napchało ziemi, no to znaczy, że wilgoć była jakaś tam optymalna, nie jest źle. Ale zmierzając, o czym chcę powiedzieć. Czy to, że na to pole idzie wjechać w marcu, mamy coś koło dwudziestego marca dzisiaj, dokładnie nie pamiętam, yy, która dzisiaj jest data. dwudziesty trzeci wiem, że jest w niedzielę, no to dzisiaj mamy środę, no to sobie tam policzcie. Yy, I czy faktycznie nie będzie z tego plonu, bo jest sucho i tak dalej. Otóż nie, po prostu są optymalne warunki, yy, jak na tą porę roku. Fakt, że stan wód gruntowych nie jest za wysoki, ale co mamy na korzyść? Nie wypłukują się nam składniki w głąb ziemi. Nie ma erozji wodnej, nie ma zastoi wodnych, ta ziemia oddycha, można wszystko zrobić pięknie na czas. Ale kluczowe będzie w żniwa, znaczy do żniw, czy będą regularne opady. Teraz po niedzieli nadciąga cały tydzień u nas deszczy w naszym rejonie. I pytanie, ile to z tego napada, bo wiadomo, teraz jeszcze dni nie są takie krótkie, nie są takie długie, nie są takie upalne i rośliny nie wymagają aż takiej ilości wody. Także wszystko zależy, jaki to, ile to będzie tego opadu. Bo nie ma na razie co dramatyzować, że po prostu jest niski stan wód. Jak na razie to jest, są optymalne warunki do pracy. Bo naprawdę możemy tu posiać zboże w marcu, a nie jak były poprzednie lata, że tu dopiero na te pola się dała wjechać w maju. Chociaż i tak miejscami było tu nieciekawie, ale jest ruszone, przeschnie, także za dwa dni będzie można tu wjechać i siać. Także tak to właśnie wygląda. Także na razie nie ma co dramatyzować. Trzeba się cieszyć, że są optymalne warunki, idzie wszystko zrobić na czas. Nie ma jakichś tam mega wtopów. No i po prostu robimy dalej swoje. A wszystko zweryfikuję, czy będzie regularny opad. A tu wam jeszcze pokażę pszenżyto. E, ostatnie zboże siane poznaniakiem moim.
Siane bezorkowo. No i jakoś się to wszystko sprawdzało, nie mogę powiedzieć, bo zobaczcie, nawet widać, że są ścieżki. Znaczy ścieżki, no widać, jak rządki idą, prawda? Także no moim zdaniem nie jest to aż tak, tak tragicznie. Jak to nieraz mówią, że gdzie tam stopkowy się nie nada. No szału on nie robił. Ta hasia, co teraz mam, no to lepiej sieje, bo nie zapycha się tak. No lepiej te lejki pracują, jest docisk, szersze rozstawy. No zobaczymy. Jest jedno z ostatnich pól, jak było siane. Widać, rządki są, tu akurat widać jest ścieżka technologiczna, o, tu jest ścieżka, tu jest ścieżka. Także wszystko no widać, nie? No, no to ci... Też idzie się siewnikiem stopkowym robić bezorkowo, nie jest tragicznie, a nie tam. A co będzie z plonem, no to zobaczymy. Zobaczymy, co będzie z plonem, jak będzie regularnie padać, no, no bo to nic nie da, że yy, mamy marzec, kwiecień mokry, że nie idzie wjechać, zabiegów na czas nie idzie zrobić. Także no, co na to poradzimy? Ja na przykład na tym polu tu będę siał pszenicę. Pszenicę będę siał, ościastą pszenicę. Yy, I mam nadzieję, że no, plon będzie przyzwoity, bo zimowa pszenica by tutaj się nie udała, bo niektórzy tutaj nawet naokoło próbują siać na takich też niskich zimowe pszenice. To ciężko tam, bo one żółknieją. Były, są przymrozki, podnosi się ta ziemia przez te przymrozki, te mrozy i to powoduje to, że podnosi się ten korzeń do góry, go odry-, rozrywa go, bo, bo wiadomo, jak to takie organiczne, torfiaste gleby się unoszą. No i wtedy ten korzeń nie ma się jak z powrotem ukorzenić, przyjąć, bo jest rozerwany, podniesiony, nie jest dociśnięty do gleby, no i po prostu rośliny obumierają i ciężko mają się przyjąć. Także ja tu będę siał pszenicę ościastą i mam nadzieję, że się uda. Także pozdrawiam was wszystkich, cześć.